Tak, Grażynka robiła, jeszcze będzie specjalna kiełbasa pieczona. Będzie jeszcze specjalny kurczak pieczony.
A bo każdy ma taki kufel.
Tak, każdy ma kufel.
Każdy ma inny.
Tak, każdy ma kufel, bo piwo pijemy w kuflu, tak, żeby było jak to u piwożłopa. A to historia, którą przy okazji powiem, jak to też tam stoją same kufle piwożłopa, widzisz?
Jeden przywieźliśmy kapitanowi z Krakowa właśnie.
Aha, tak jest, to jest coś, co... Także polewamy, potem próbujemy coś zakąsić. Tak, także mamy piwo takie i takie, Budweiser i Perła. Jesteśmy w stanie was, że tak powiem, ugościć elegancko, bo jeszcze mamy coś tam do zjedzenia u góry, przyniesiemy, prawda? A potem mamy jeszcze ciasto, mamy jakiegoś torta, mamy co tam jeszcze mamy, kochana, także tego. No i mamy lody. Także <laughs> zapraszamy, zapraszamy i proszę się częstować. Pepsi, Cola, nie, Coca-Cola, wszystko jest, co chce. Dobra. Siadaj, siadaj, Paul. Paul, siadaj, też siadajcie. Zmieścicie się, zmieścicie się. Tu, chodź, siadaj, siadaj tu. Przyjacielu, chodź. Chodź, chodź, tu, siadajcie, siadajcie. Ja sobie dam radę. Ja sobie dam radę. Chodźcie, siadajcie.
Chyba założone.
O, o, o. Odwrotnie?
Tak, ja szybko poprawię.
Tak, siadajcie. Tu mamy miejsca, mamy miejsca. O. No. Już zaczynamy konsumpcję. Konsumpcję, kochani. Przede wszystkim.
Jest pyszny, jest pyszny. Zaręczam.
Także, o, Lesiu tam sobie siadł, dlatego że on będzie grał, także musi mieć trochę miejsca.
Pod dziobem się.
No i tak.
Nie będzie postawić.
Jesteśmy. Na razie tutaj, na razie tu, a potem znajdziemy miejsce. Nie? Potem już znajdziemy miejsce. Wszyscy mają gdzie siąść i co jeść, także smacznego i proponuję pierwszy toast za tych, co na morzu.
Za tych, co na morzu.
Za tych, co na morzu, kochani. Za tych, co na morzu. O tak, brawo.
Pan kapitan nie ma.
Ja już piję też z wami. Ahoj!